Jak zbudować potężne kaptury? A warto mieć potężne kaptury, bo później jesteś bardziej atrakcyjny dla mężczyzn i kobiet. Już pokazuję. Stosujemy taki sprzęt, czyli koniec sztangi, tak zwany landmine. Zabieramy sobie z ziemi, no i wykonujemy shrugs, ale nietypowy, bardziej wyszlifowany. Czyli możemy jeszcze bardziej tutaj zaangażować ten twój czworoboczny w pewnym zakresie. Czyli robimy shrugs, ale już uginamy łokcie, prowadzimy je w tył i lekko do boku. I znowu. Shrugs, łokcie. Dzięki temu zwiększamy zakres pracy tego mięśnia i przez tą trajektorię też atakujemy oprócz tego, że górną część, to i też środkową część. Uwaga na jaja, jak masz duże jaja tak jak ja, to musisz troszeczkę w mniejszym zakresie robić. Możesz też tutaj zastosować chwyt taki bardziej prosty, no ale ja takiego sprzętu nie mam, więc stosuję sobie takie linki, liny. Oprócz tego, że zbudujesz potężne czworoboczne, to jeszcze przyda się to do wyciskania leżąc z martwego ciągu. Stosuj od sześciu do dwunastu powtórzeń, czym więcej powtórzeń, tym krótsze pauzy u góry, a czym mniej, tym dłuższe, na przykład dwu, trzy sekundowe. Łapy nie ma.